Od kilku miesięcy staram się na moim kanale przedstawić Wam piłkę od tej bardziej finansowej strony. Dla jednych jest ona ciekawa, a według innych niszczy nasz ukochany sport. Na pewno trzeba przyznać, że znajomość jej pozwala inaczej spojrzeć na niektóre kwestie, jak funkcjonują kluby. Przez powtarzanie i utrwalanie pewnych zagadnień oraz schematów wydaje mi się, że powoli można powiedzieć, że rozwijamy swoją świadomość w tym temacie. Dziś chciałbym przedstawić jeszcze kilka mniej znanych powszechnie faktów i wyjaśnić pewne kwestie, które z czasem będą się nasilać i nasuwać nowe pytania. Bo kiedyś powiedziałem, że operujemy na liczbach, ale żeby to w ogóle było możliwe, musimy przyjąć pewne założenia, ale również uproszczenia, bo niestety dokładnych raportów klubów piłkarskich, chociaż są one w skróconych wersjach publikowane publicznie, praktycznie nigdy nie uda nam się poznać. Liczba występujących w nich zmiennych mogłaby wprowadzić w osłupienie nawet osoby mocno zainteresowane tymi zagadnieniami. Pracują nad nimi całe działy ludzi, którzy są ekspertami w tej dziedzinie, a do tego mają za sobą sztab prawników i stąd do opinii publicznej przenikają jedynie ogólniki, z których wnioski musimy wyciągać sami. Kiedy zaczniecie na własną rękę zgłębiać wiedzę, szukać różnych źródeł i artykułów, może się zdarzyć, że w porównaniu do na przykład mnie czy innej osoby, której słuchaliście na początku, zaczną występować różne przesunięcia w finalnych rachunkach albo sposobie dochodzenia do nich. Czasem będą nawet znaczne. Podejrzewam, że po godzinnej debacie często dwie bardzo świadome osoby mogłyby mieć problem z wyjaśnieniem, skąd one się biorą, albo z ustaleniem, kto przyjął lepszą metodologię. Dlatego chcę Wam przedstawić dzisiaj kolejne kilka elementów, które czasem brane są pod uwagę w różnych wyliczeniach, żebyście mieli świadomość ich istnienia, chociaż przy wielu moich materiałach omijałem je ze względu na przejrzystość i skalę świadomości wśród kibiców na temat finansów w piłce, która jeszcze jakiś czas temu była na poziomie dość początkującym. Pierwszą kwestią będzie fakt, że po tym okienku transferowym i wielu transakcjach, jakich byliśmy świadkami, niektórzy, licząc profit transferowy, odejmują różnicę między zapłaconą kwotą a tą otrzymaną, żeby pokazać, że jednak gdzieś ta strata pieniędzy nastąpiła. Wspominałem o tym w swoim filmie o sprzedażach Chelsea. Dlaczego ja tak nie robię i jest to sposób raczej dość archaiczny. Bo chociaż dla kibiców ten komunikat jest jasny, to nikt księgowości tak nie prowadzi. Dodatkowo, jak już mówiłem na kanale, same księgi klubów to inna historia, bo wiele z nich prowadzi je inaczej. Na przykład amortyzacja w P S R ograniczona do pięciu lat, nazwijmy to w życiu realnym, odbywa się przez cały okres, bo tak stanowi prawo. Tak więc już w samej tej kwestii różnica może być spora, bo ośmioletni kontrakt gracza kupionego za sto milionów to w P S R dwadzieścia milionów rocznie, a w księgowości jedynie dwanaście i pół.
I tu można zapytać, czemu więc używamy tego rozliczenia P S R? Bo to bezpośrednio oddziałuje na to, co nas interesuje, czyli możliwości klubu. Bo gdyby w tej zabawie chodziło o gotówkę, a nie limity, to w dzisiejszej piłce za wieloma klubami stoją ludzie, instytucje, a nawet państwa z takim kapitałem, że mogliby sobie pozwolić na dosłownie wszystko. Dziś Roman Abramowicz byłby co najwyżej średnim graczem na rynku, a o problemach z możliwością kupna kogoś słyszelibyśmy tylko u klubów poniżej elitarnego poziomu. Środków finansowych w piłce jest tyle, że jak ktoś byłby dobry, to niektórzy mogliby go sobie kupić nawet dwa razy. Newcastle dumnie kroczyłoby w kierunku niepowstrzymanej potęgi i gdyby tylko otrzymali ofertę za Isaka, to nie tylko obsypaliby go złotem i zostawili w klubie, ale w ramach rewanżu wykupili trzy czwarte składu Liverpoolu i drogę dojazdową na Anfield, żeby uprzykrzyć im życie. Bo chociaż dziurawe, to po to właśnie powstało P S R, żeby stworzyć jakiekolwiek ramy mieszczące się w wyobraźni i dlatego oparty na nim przekaz realnie przekłada się na to, jak wygląda rynek. Jakby tego było mało, to oprócz ustalenia jak liczyć, musimy ustalić też co liczyć. Bo w transferach zazwyczaj podajemy kwotę, na którą umówiły się kluby. Jedni z bonusami, inni bez, a inni zaznaczają, ile wynosi każda z tych części. Jednak są to kwoty netto, o czym należy pamiętać, bo w samych transferach pomiędzy dwoma klubami Premier League musielibyśmy na przykład doliczyć V A T wynoszący dwadzieścia procent. To akurat mały problem, bo to kluby mogą odzyskać przez zwrot nadpłaconego podatku. Ale oprócz tego w transakcjach w niektórych ligach istnieją jeszcze inne dodatkowe koszta. W Premier League mamy na przykład dwa, narzucone z góry. Dość znana powszechnie opłata solidarnościowa. To pięć procent kwoty transferu wypłacane wszystkim klubom, które szkoliły zawodnika od czasu, kiedy miał dwanaście lat, aż do momentu, gdy skończył lat dwadzieścia trzy. Stosuje się ją w przypadku transferów międzynarodowych. Co ciekawe, nie pobiera jej się z tej bazowej kwoty, tylko dodaje ponad. W zakończonym okienku z tego tytułu kluby Premier League nadpłaciły dziewięćdziesiąt jeden milionów funtów z Liverpoolem i jego jedenastoma milionami na czele. Do tego każdy transfer, zarówno krajowy, jak i zagraniczny, objęty jest opłatą w Premier League, która wynosi cztery procent kwoty. I z tego tytułu przekazano sto dwadzieścia dwa miliony funtów i znów najbardziej ucierpiał Liverpool, bo było to prawie szesnaście milionów. Jeśli to wydaje Wam się stosunkowo mało, należy pamiętać jeszcze o opłacie dla agenta. A te po ostatnich regulacjach, które omawialiśmy kiedyś, szacuje się w granicach od siedmiu do nawet dziesięciu procent kosztu transferu. W poprzednim okienku oznaczałoby to aż dwieście piętnaście milionów funtów, jeśli przyjmiemy najniższy procent.
Wszystkie dodatkowe koszta można szacować więc na około czterysta trzydzieści milionów funtów, czyli trzeba przyznać, że robi nam się całkiem pokaźna sumka. I trudno więc uznać, którą w sumie kwotę powinniśmy brać do swoich wyliczeń. Gdyby to ujednolicić, no to fajnie, ale to się nigdy nie zdarzy i dlatego chyba najprościej operować na czystej kwocie, żeby już na starcie uniknąć zamieszania, dlaczego w mediach podaje się siedemdziesiąt milionów, a jako bazy do P S R ktoś przyjął siedemdziesiąt pięć, ktoś inny siedemdziesiąt trzy, a jeszcze inny osiemdziesiąt. Tak jak wspomniałem, uproszczenia dużo pomagają i na jakiś kompromis trzeba w tym pójść. Kolejną rzeczą, która może powodować przesunięcia w wyliczeniach, na przykład profitu transferowego, to odmienne postrzeganie tego, jak do amortyzacji powinno dodawać się ewentualne bonusy za gracza. Niektórzy przy sprzedaży dokładają do potrzebnej klubowi kwoty to, co wpłacili oni poprzedniemu klubowi w formie gratyfikacji za osiągnięcia, jakie zapisane były w umowie transferowej. Określają to jako inny koszt i jest to zrozumiałe, ale ja uważam osobiście i z takim rozwiązaniem spotykałem się najczęściej, że owe bonusy nie wpływają na sytuację kontraktową gracza, a to przecież kontrakt podlega owej amortyzacji i wszelkie bonusy kluby wpisują w oczekiwanych w budżecie wydatkach jako sumaryczne w zależności od skali prawdopodobieństwa w danym sezonie. Wypłaca się je z innej puli pieniędzy niż te transferowe i przez to owy bonus nie dokłada wartości do obecnego w klubie już zawodnika, a dokładnie jego kontraktu. Rozumiem, skąd niektórzy biorą ten system, jednak uważam, że jest on niepoprawny. Spotkałem go kilkukrotnie, więc chciałem o nim wspomnieć. Następną różnicą, i tutaj według mnie jest bardzo dużo kontrowersji, która jest poprawna, jest fakt obniżania kwoty pozostałej amortyzacji przez kwotę, za jaką gracz został wypożyczony. Sam zacząłem stosować taki manewr, ponieważ uważam, że faktycznie klub może ową kwotę tak księgować. W pewnym sensie pobyt własności poza klubem wpływa na jej wartość, ale z drugiej strony w pełni rozumiem, jeśli ktoś tak tego nie postrzega. Jednak w tym wypadku chyba trzeba być spójnym i uznać, że jeśli już pomijamy ten fakt, to również powinniśmy pominąć bonusy po transferze, bo inaczej byłoby to podejście zbyt wybiórcze i raczej niekonsekwentne. No i jest jeszcze ostatnia rzecz, którą bardzo trudno jest zweryfikować w czasie rzeczywistym, chociaż w piłce zdarza się ona w pewnych okolicznościach dość często. Jest to player impairment i tutaj ciężko znaleźć jakieś polskie przełożenie. Jest to sytuacja, w której klub uważa, że zawodnik, którego posiadają, nagle stracił dużo na wartości, znacznie poniżej wartości, którą mają zapisaną w księgach. W tej sytuacji klub stara się dopasować wartość do tej realnej, czyli po naszemu i w skrócie obniża kwotę potrzebną do uzyskania, żeby na piłkarzu księgowo zarobić. Zazwyczaj dzieje się tak z powodów takich czynników jak poważna kontuzja lub spadek drużyny z ligi. Chociaż można zrobić to tylko jednorazowo, to obniżona wartość jest następnie amortyzowana na pozostały okres kontraktu gracza.
Ma to swoją logikę, bo na przykład jeśli spadniesz z Premier League, to znacznie spada twoja pozycja negocjacyjna. W ten sposób łatwiej jest zbilansować księgi i jeśli robisz to z głową, to raczej nikt nie ma z takim rozliczeniem problemu. Jeśli natomiast chodzi o kontuzję, która ewidentnie wpływa na karierę gracza, to tutaj już mówimy o urazach, które muszą być naprawdę poważne, ale za to takie rozwiązanie mocno pomaga klubowi. Dla przykładu Chelsea, która kupiła Wesleya Fofanę za osiemdziesiąt milionów euro. No, wiemy jak wygląda jego przygoda na Stamford Bridge, ale amortyzowany jest on po jedenaście i pół miliona rocznie. W końcu jeśli kolejny raz przydarzy mu się tak poważna kontuzja, to na przykład w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Chelsea może uznać, że owszem, zamortyzowali oni już czterdzieści sześć milionów z jego transferu, ale w obliczu problemów zdrowotnych nie ma szans na odzyskanie potrzebnych jeszcze trzydziestu czterech milionów z rynku. Wtedy na podstawie jego wieku, historii medycznej i wszystkich podobnych czynników klub stara się racjonalnie wycenić gracza i uznaje, że warty jest on maksymalnie piętnaście milionów. Władze ligi i UEFA przyznają rację, jeśli sytuacja jest uzasadniona. Wtedy Chelsea w swoich księgach może odpisać sobie dziewiętnaście milionów z tytułu utracenia przez Fofanę owej wartości. Jeśli sprzedadzą go za piętnaście, wyjdą na księgowe zero, a jeśli sprzedać się nie uda, to od teraz amortyzują oni w pozostałych trzech latach tylko pięć milionów rocznie, czyli w sumie pozostałe piętnaście milionów. No dobra, mam nadzieję, że nie przesadziłem z zawiłością dzisiejszego tematu, ale jak to w życiu bywa, trzeba iść do przodu. Tym bardziej dziś dziękuję Wam za Wasz czas i za wysłuchanie i życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia wkrótce i cześć.